Dzisiejszy pit stop z Robertem poświęcimy na dokładnym czyszczeniu auta i polerce samochodu. Ale to nie będzie takie normalne czyszczenie auta. Robercie, powiedz nam, na czym ono polega.
Wykonamy zabieg autodetailingu, bardzo dokładnego, precyzyjnego, wręcz pedantycznego wyczyszczenia samochodu. Zajmiemy się e, przywróceniem walorów estetycznych tego auta, e, zakonserwowaniem auta, przedłużeniem jego żywotności i podniesieniem jego wartości. Bo z brzydkiego samochodu zrobimy ładny samochód.
Wybraliśmy biały samochód, jest to Skoda Octavia. No, ona już przeszła ten proces niedawno.
Tak, dwa miesiące temu, około trzech tysięcy kilometrów temu, był wykonany zabieg autodetailingu na tym samochodzie i chciałbym, żebyście zobaczyli, że mimo że samochodzik wygląda bardzo ładnie, samochód się mniej brudzi i łatwiej go wyczyścić, ale mamy drogi, jakie mamy. Jeździmy tymi samochodzikami, te zanieczyszczenia osadzają się na samochodzie. Są to plamy z owadów, plamy ze smoły i asfaltu, plamy,
Czyli lampy. Proszę bardzo, zobaczcie Państwo.
no tak, powierzchnia czołowa, pas przedni, maska, szyba przednia, obudowy lusterek.
Wystarczy przeciągnąć ręką, aby zobaczyć ta smoła z dróg.
I lotna rdza, i lotna rdza, to lotna rdza.
Na czym ona polega?
W samochodach wyposażonych w tarczowy układ hamulcowy. Jak hamujemy, pocieniają nam się klocki. Czarny pył osadza się na felgach, ale pocienia się też tarcza hamulcowa. Metalowy element jest coraz cieńszy, on nie wyparowuje. Te, te gorące, roztopione opiłki gorącego metalu wtapiają się w powierzchnię auta właśnie w tych okolicach za kołem.
Czyli te opiłki trafiają.
W szczególności na jasnych samochodach.
Tu widzimy brudy i tego nie idzie tak wyczyścić.
To widzimy prawdopodobnie smołę. To jest smoła, ale plamki, które są rude, są prawdopodobnie pochodzenia z tarcz hamulcowych, czyli z lotnej rdzy. Do nas przyjeżdżają samochody francuskie z plastikowymi błotnikami. I przychodzi do nas trochę zdezorientowany klient i mówi: proszę pana, ja mam plastikowy błotnik, a na nim mam rdzę. Jak to jest możliwe? Jak jest możliwym, żeby mi rdzewiał plastik? No oczywiście nie rdzewieje mu błotnik.
Starcz hamulcowy.
Ma wtopione opiłki z metalu. Usunięcie tych zanieczyszczeń zdecydowanie ułatwi i przyspieszy polerowanie. Zapewni też to, że te brudki, które tutaj są, nie będą się zabierały w gąbkę tarczy polerskiej, więc nie będą rysowały. Efekt będzie lepszy, proces będzie krótszy, a cały zabieg będzie trwalszy. Mało tego, usunięcie tych zanieczyszczeń już częściowo przywróci połysk temu samochodowi. Na tych zanieczyszczeniach światło, które odbija się od samochodu, ulega rozproszeniu. My to odczytujemy jako samochód matowy. Jeżeli nie dojdzie do rozszczepienia światła, wówczas ta wiązka skupionego światła odbije się i ludzkie oko odczyta to jako połysk.
Warto to zrobić? Ja uważam, że jest to konieczne. E, chciałbym, na, na, na białym będzie widać, ponieważ ten samochód miał robiony zabieg detailingu, chciałbym Ci pokazać e, silnik i komorę silnika.
Na białym aucie będzie najlepiej widać.
Po tych dwóch miesiącach i trzech tysiącach kilometrów normalnej eksploatacji auta, proszę, żebyś spojrzał i popatrzył. Samochód ma około stu tysięcy przebiegu, sto tysięcy przebiegu i trzy lata.
sto tysięcy? Czy trzydzieści tysięcy?
E, widzimy, no, normalne zakurzenie, prawda? No, jakiś robaczek tutaj gdzieś wpadł, się wysuszył.
Czyli to, że wyczyściliśmy, to nie oznacza, że za chwilę ten silnik i to wszystko, całe wnętrze będzie brudne, ale te preparaty trzymają i ten samochód jest czysty. Zakurzył się owszem, ale ogólnie jest czysty.
Właśnie, ale zo- zobacz, sam zrobiłeś ten efekt, który ja chciałem pokazać. Przetarłeś no, paluszkiem, moglibyśmy wziąć ściereczkę, wytrzeć i uzyskamy ten pierwotny efekt nowego samochodu.
Czyli to nie są jakieś tłuste środki, które przyciągają kurz, tylko...
To są preparaty pielęgnująco-konserwujące, przedłużające żywotność auta. Bo teraz ten brud, który tutaj się dostał, nie ma bezpośredniego kontaktu z tymi tworzywami sztucznymi, z tymi elementami samochodu, tylko ma kontakt z powłokami ochronnymi. Ta degradacja tych powierzchni najpierw będzie przebiegała w powłokach pielęgnująco-konserwujących, dopiero kiedy one zostaną zdegradowane, zniszczone, zestarzone, dopiero zacznie być degradowany element samochodu. Więc dzięki temu przedłużamy żywotność.
A więc podsumowując czyszczenie, które teraz nastąpi i które nastąpi dzięki Mariuszowi, zobaczymy, jak na białym samochodzie tak naprawdę schodzą te wszystkie brudy, a w tym pomoże nam, tak jak wspomniałem, Mariusz i wyczyści Skodę. Zobaczcie Państwo, na czym to polega, jak wygląda precyzyjne czyszczenie tej naszej Skody preparatami, a już za chwileczkę widzimy się na polerce tegoż właśnie Forda Focusa, który tak naprawdę jest niesamowicie porysowany. Spójrzcie, na czym wygląda profesjonalne czyszczenie Skody Octavii.